Hej, wciąż myślisz o toksycznym ex? Chcesz dzisiaj zobaczyć, jak uwolnić swój umysł, jak przestać ruminować, bo to jest klucz do zerwania z przeszłością. I chcesz wiedzieć, jak zamknąć drzwi wspomnień, pokonać pętle myślowe o toksycznym związku. Posłuchaj więc. Jeśli gaslighting zostawił cię w pułapce myśli, to zobacz, jak się z niej wydostać. Twoje myśli wciąż i wciąż krążą wokół niego. I wiem, jak to jest. Kiedy wyszłaś z toksycznego związku i oddaliłaś się od niego fizycznie, to twoje myśli wciąż wracają do tamtych chwil. I to zjawisko nazywamy ruminacją. Jest naturalnym skutkiem narcystycznej przemocy psychicznej. Czyli dokładnie im więcej doświadczyłaś gaslightingu, zdrady czy emocjonalnego zawłaszczenia, tym silniejsze są te niekończące się, zapętlone myśli o tej osobie. I możesz sobie myśleć, a co by było, gdybym ja jednak powiedziała inaczej, zrobiła inaczej? Może gdybym zachowała się inaczej, to może wydarzyłoby się coś innego. I taki proces wysysa z ciebie energię i taką zwykłą radość czy zauważanie codziennego życia. Chociaż twoje ciało jest tu i teraz, to myśli często błądzą gdzieś w przeszłości, rozpamiętując albo rzekome błędy, albo te piękne chwile. I to zrozumiałe. Starasz się znaleźć sens w chaosie, którego doświadczyłaś i szukasz odpowiedzi na pytania, które nie dają ci spokoju. Jednak chcę cię dzisiaj zapewnić, że te myśli to jedynie echo toksycznej relacji, a nie prawda o tobie. Więc kluczem do uzdrowienia jest umiejętność rozpoznania ruminacji i delikatne odwracanie uwagi w kierunku tego, co tutaj, w kierunku teraźniejszości. Kiedy zauważysz, że łapiesz się na przykład na rozpamiętywaniu, zatrzymaj się. Weź kilka głębokich oddechów i zadaj sobie pytanie, co ja teraz potrzebuję? Może to być spacer, rozmowa z przyjaciółką albo chwila z ulubioną książką. Każdy, nawet najmniejszy krok, który cię odrywa od przeszłości, zaprasza cię do życia tu i teraz. Daj sobie ten czas i przyzwolenie na ten proces. Chodzi mi o to, wiesz, że nie chodzi mi o to, że myśli znikną od razu, ale żeby przestały cię definiować. Bo każdy z nas zasługuje na wewnętrzną wolność i radość, które zawsze były w tobie. Ale może nigdy nie pozwoliłaś sobie ich widzieć.
Bo toksyczna relacja to jest relacja zawłaszczająca, więc na pewno w 99% skupiona byłaś czy skupiony byłeś na drugiej osobie emocjonalnie i w każdej innej przestrzeni. Więc tego należy się uczyć. I pewnie, że jest trudno po takiej relacji, ale jeśli masz inne rozwiązanie, to podziel się z nami w komentarzu. Ja gwarantuję Ci, że te proste techniki, proste narzędzia, ale robione, robione, nie czytane, nie oglądane, tylko robione, dają super naprawdę efekty i to szybkie efekty.